Tutaj mam taki fajny pomysł. Dosyć ten przepis już idzie w zapomnienie. A może przepis nie do końca, dodatek. Gęsi smalec, przepyszny, pachnący i zdrowy. Na co nam pomaga taki gęsi smalec? No na przykład gęsi smalec z miodem, mm, w gorącym mleku e, zjado się na przeziębienie, na katar, na kaszel. Smalec gęsi, podobnie jak masło, ma nisko temperatura topnienia i dymienia również. Źródła podają, że to jest dwadzieścia pięć czterdzieści stopni, a masło topi się w dwudziestu trzech stopniach. I zadajemy sobie pytanie, czy gęsi smalec jest zdrowy? No oczywiście, bo bardziej korzystny skład kwasów tłuszczowych niż smalec wieprzowy, który oczywiście jest lepszy do smażenia, ale ja jako taki szef kuchni preferuję smalec gęsi do konfitowania gęsich pipek, czyli żołądków. Trzeba pamiętać, że ten gęsi smalec wtedy, e, ma temperatura mniej więcej osiemdziesiąt stopni Celsjusza i to nazywa się dokładnie konfitowanie. Smalec gęsi jest spożywany przede wszystkim na zimno, na przykład do pieczywa, bez żadnych dodatków. Smalec gęsi możemy też przyrządzić z dodatkiem soli, jabłka, majeranku i bardzo zdrowej cebuli. A zatem, czy można smażyć na gęsim smalcu? No oczywiście można. W kuchni trzeba eksperymentować i do tego was zachęcam. I właśnie na stronie gerlach kropka p l dowiecie się, jaki jest przepis na idealnie zdrowy gęsi smalec.